Cześć! Od września we dwójkę tworzymy Asante Bamboo Bikes. Jesteśmy społecznie odpowiedzialnym producentem tych bambusowych rowerów, które produkujemy w Polsce i w Afryce. Ale chcemy tworzyć coś więcej niż rowery. Naszą misją jest wspieranie przedsiębiorczości i edukacji w Afryce. Dlatego też każdy rower finansuje stypendia edukacyjne dla młodzieży z regionu Asante w Ghanie.
Wkręciliśmy się już tak bardzo, że od niedawna w szerszym gronie tworzymy nową inicjatywę AsanteEDU.
Już pod koniec listopada jedziemy do Ghany, by pokazać wszystkim historię powstawania bambusowych rowerów, które jednocześnie kreują tę piękną i pozytywną zmianę w Ghanie. Pomyśleliśmy, że ten nasz pobyt powinniśmy jeszcze bardziej wykorzystać. Zrobić coś dobrego, coś co trwale i choćby odrobinę zmieni świat na lepsze.
To, czym chcemy się zająć, to problem nierównego dostępu do wiedzy. Chyba wszyscy wiemy, że edukacja jest najlepszą inwestycją pozwalającą dogonić poziom życia w krajach rozwiniętych. Jest ona podstawą do rozwijania społeczeństwa, zmniejszania poziomu ubóstwa i lepszej świadomości ochrony zdrowia.
Chyba najlepiej podsumował to Nelson Mandela słowami: edukacja to najpotężniejsza broń, jakiej możemy użyć, aby zmieniać świat. Do skutecznej edukacji potrzebny jest powszechny dostęp do wiedzy. Niestety w Afryce jest on ograniczony. Nie ma bibliotek pełnych książek, a dostęp do internetu nie jest codziennością.
Wiemy, że szybko i diametralnie nie zmienimy całej sytuacji.
Ale wierzymy, że małymi działaniami możemy stworzyć równe szanse w dostępie do wiedzy, a wykorzystamy do tego technologię.
Razem z Wami już niedługo stworzymy trzy interaktywne biblioteki dla uczniów w Ghanie. A dokonamy tego z użyciem specjalnych edukacyjnych tabletów firmy rumie. rumie to kanadyjski startup, którego rozwiązanie zostało sprawdzone już w dziewięciu krajach rozwijających się, w tym w Afryce. Co więcej, ich przedsięwzięcie zostało ogłoszone najlepszym projektem społecznym roku dwa tysiące czternastego przez Światowy Tydzień Przedsiębiorczości.
Od teraz ten innowacyjny model rozpoczniemy również w Ghanie.
Tablety rumie to cyfrowa biblioteka w jednym niedrogim urządzeniu.
Zainstalowane są na nich tylko aplikacje edukacyjne, książki, lekcje wideo i inne materiały, jak na przykład Wikipedia. A wszystko to o łącznej wartości ponad dwudziestu tysięcy złotych.
Urządzenia działają bez dostępu do internetu, a po podłączeniu do sieci można je łatwo zaktualizować i analizować dane o ich użyciu.
Doświadczenie pokazuje, że urządzenia elektroniczne przyciągają dzieci do bibliotek znacznie lepiej niż tradycyjne książki i pomoce naukowe.
Mają też element grywalizacji. Dostęp do gier jest zablokowany i możliwy po odpowiednim czasie spędzonym na nauce.
Takie tablety mogą pojawić się w trzech lokalnych bibliotekach w Ghanie już pod koniec listopada.
Ghana jest odległa od Polski o prawie sześć tysięcy kilometrów, ale okazuje się, że w tym małym, pięknym kraju aktywnie działają Polacy. I to tam założymy nasze pierwsze biblioteki. Zaczniemy od małej miejscowości Jonso niedaleko Kumasi, gdzie produkujemy nasze bambusowe rowery Asante. To także siedziba Fundacji Jonso Project, naszego partnera, który jest odpowiedzialny za inicjatywę tam na miejscu.
Odwiedzimy także Mankesim, gdzie od jakiegoś czasu działa Monika, częstochowianka ogłoszona królową Ghany. To niesamowita kobieta, która wybudowała tam przedszkole I pracuje nad edukacją w lokalnych szkołach.
Druga lokalizacja to szkoła techniczna w Ashaiman, znajdująca się niedaleko Akry. Działają tam ksiądz Piotr i ksiądz Krzysztof, salezjanie z niesamowitą pasją do pomagania młodzieży. W pobliskiej Temie jest ośrodek dla dzieci, w który zaangażowała się Omena Mensah, mająca swoje korzenie właśnie w Ghanie.
Powiedziałeś o AsanteEDU, pomyślałam sobie, no nie no, koniecznie muszę w tym wszystkim wziąć udział. A jak jeszcze do tego dorzuciliście kwestię edukacji, która uważam, że akurat w Afryce jest najważniejsza i to, co my jako Europejczycy możemy dać temu kontynentowi, to jest właśnie dobre podstawy do rozwoju, do edukacji, do uczenia się i know-how, no to jakby nie było ale, żeby nie zaangażować się w wasz projekt.
Mhm. Zdecydowanie.
Jeśli do dwudziestego listopada uda nam się zebrać całą założoną kwotę, otworzymy pierwsze trzy interaktywne biblioteki w Ghanie. Gdy zbierzemy więcej, będziemy otwierać kolejne takie miejsca.
Razem z Wami wspieramy edukację w Ghanie. To dopiero początek, który na szerszą skalę pozwoli nam wyrównywać dostęp do wiedzy w Afryce. Dzięki Wam już pod koniec listopada możemy zobaczyć pierwsze efekty inicjatywy AsanteEDU.
Wspierajmy razem wiedzę bez ograniczeń.